To jest jeden z lepszych e, turniejów, na jakim byłem. E, osiemdziesiąt drużyn się zgłosiło z całej Polski, więc rzeczywiście no, jest ogromne zainteresowanie, no i, i poziom zdecydowanie top.
No, bardzo fajny turniej. Jesteśmy po trzech meczach, dwa zwycięstwa, jedna porażka. Gramy za chwilę o wszystko. Organizacja na wysokim poziomie.
Jak mówię, bardzo ciekawe wydarzenie dla nas, jak my przede wszystkim spotykamy się z drużynami czy z Lublina, czy, czy, czy z okolic Lublina, to gdzieś tam przyjechać, poruszać się w jakimś takim innym towarzystwie jest zawsze na plus, prawda?
Poziom jest naprawdę wysoki, w grupach, wiadomo, są w grupach drużyny troszeczkę słabsze, ale one też nie odpuszczają, nie ma tam wysokich wyników, zdarzają się bardzo rzadko. E, naprawdę trzeba się natrudzić było, żeby wyjść z grupy. Te mecze były stykowe do ostatnich sekund. Poziom jest bardzo wyrównany i bardzo wysoki.
Poziom był niesamowity. Ekipy bardzo, że tak powiem, zawzięte sportowo. No, oczywiście był większy ten drugi memoriał niż pierwszy. Jak widać, wasze możliwości i przede wszystkim chęci, to ten puchar będzie się rozwijał z roku na rok, co mnie to bardzo cieszy.
Bardzo fajnie, że, że było tak dużo drużyn, wszystkie drużyny naprawdę doświadczone, bardzo dobre. Nie było słaby, słabych takich, słabszych, przynajmniej nie trafiła nam się taka słabsza drużyna. Poziom naprawdę bardzo wysoki, bardzo mi się podobało i oby więcej takich turniejów.
Myślę, że poziom był naprawdę bardzo wysoki, wiele wyższy niż e, e, Puchar Lata i naprawdę były bardzo mocne ekipy.
Był bardzo wysoki poziom. Można powiedzieć, że ledwo wyszliśmy z fazy grupowej, gdzie moim zdaniem był wyższy poziom niż później w fazie pucharowej. Może wynikało to też ze zmęczenia już drużyn, które grały od godziny dziesiątej, ale poziom był naprawdę wysoki.
Ja się przede wszystkim cieszę, że w sposób godny, należyty została e, uczczona pamięć e, Przemka, który w tej lidze grał, który wielokrotnie tutaj się wyróżniał, który reprezentował Ligę Bemowską e, i obiecujemy, że ta tradycja e, memoriału Przemka Sawickiego w ten sposób uczczenia jego pamięci będzie kontynuowana e, w kolejnych latach. Bardzo dziękuję za dziś i do zobaczenia.